Jeżeli chcesz wiedzieć, jak przygotowuję płytkę paznokcia pod stylizację żelową bądź akryżelową, to przede wszystkim przecieram cleanerem całą płytkę po to, żeby pozbyć się pozostałości pyłu, ale także wstępnie odtłuścić już paznokcie. Kolejnym preparatem, który użyję, również odtłuszczającym, jest Fungian, antyseptyczny preparat, dzięki któremu pozbędziemy się również wszystkich drobnoustrojów z płytki, więc będzie on dezynfekował płytkę, ale jego składniki takie jak cynk wsiąkają dodatkowo w głąb paznokcia i chronią podczas noszenia stylizacji paznokcia, aby nie rodziły się żadne bakterie pod masą, szczególnie wtedy, kiedy ewentualnie doszłoby do uderzenia i zapowietrzenia. Następny preparat, który zwiększa przyczepność, to jest primer bezkwasowy. Ja używam primerów bezkwasowych, ponieważ kwasowe primery niestety, ale mają bardzo negatywny wpływ na kondycję płytki ze względu na to, że wsiąkają w głąb płytki i przenikają do warstwy rozrodczej, czyli macierzy i łożyska, i mogą w ten sposób degradować paznokcie, wpływać negatywnie na ich kondycję. Dlatego primery bezkwasowe są bezpieczne, one zatrzymują się w wierzchnich warstwach paznokcia i ten kwas nie, po prostu nie mają kwasu i nie przenika on do środka paznokcia. Natomiast używam bazy, które mają pochodną kwasową, czyli pod żel i akryżel używam bazę Multibase. Jest to baza uniwersalna, ale dzięki temu, że ma właśnie w składzie pochodne kwasowe, będzie bardzo dobrze wzmacniała przyczepność, szczególnie w przypadkach, kiedy my stosujemy przedłużenie i mamy bardzo duże ryzyko urazów mechanicznych. Tą bazę wcieram pędzelkiem Tongue dwójką, tak aby byłoby mi bardzo wygodnie pod skórki podsmarować, czyli cały paznokieć musi być pięknie pokryty tą bazą w bardzo, bardzo cieniutkiej warstwie. Ta baza jest utwardzona w powierzchownych warstwach paznokciach, czyli w korneocytach, więc kwas, który zawiera, a właściwie jego pochodne, będzie oddziaływał tylko i wyłącznie na martwe komórki. Nie będzie przenikać w głąb paznokcia i nie będzie go niszczył, ale będzie bardzo dobrze wzmacniał przyczepność twardych materiałów.